Nowy letni projekt WDK-u, czyli City Plaża, funkcjonował na Placu Legionów przez 2 tygodnie. Dla osób spędzających wakacje w mieście nie mogło chyba być lepszej propozycji. Zabawy w piasku dla dzieci, leżakowy relaks, plażowe plenery malarskie, konkursy z nagrodami i przede wszystkim koncerty okazały się strzałem w dziesiątkę. Na pierwszym koncercie przed publicznością zaprezentował się Teddy Junior z Holandii wraz ze swoim muzycznym partnerem Pawłem Cieplakiem z Rudy Śląskiej. Obszerna relacja z tego koncertu już w ten weekend w wakacjach z TVK.
A thousand strong dry cigarettes, 200 bottles of wine. I guess this time I'm over you, darling. I guess this time I'm fine. I couldn't stand to see you slip away into the dark side of your mind. Well, love can kill and make you rise like liters of liquor on a Friday night. But how can I explain all my lies when I know you're always right? I couldn't stand to see you slip away. I couldn't stand it. I couldn't stand it to see you slip away. Yeah.
Później na letniej scenie pojawili się jeszcze inni wykonawcy. Ciekawą muzyczną propozycją okazał się występ młodej wokalistki Rosalie Chatwin. Dziewczyna z gitarą naprawdę nazywa się jednak zupełnie inaczej. A jak?
Witam Was bardzo serdecznie. Normalnie się nazywam Rosalia Hajutin, ale jak jestem na scenie, staram się przedstawiać jako Rosalie Chatwin. To jest mój taki, powiedzmy, pseudonim artystyczny. No i tutaj już pani tutaj pięknie powiedziała, że pochodzę z Nowosybirska, jest to Syberia, ale urodziłam się, jak było plus 40, więc spokojnie, raczej wolę ciepłe klimaty, tak jak dzisiaj piękna pogoda. No i w wieku ogólnie 14 lat zaczęłam pisać swoje piosenki, także dzisiaj troszeczkę Państwu pokażę z mojej strony tutaj muzycznej. Ja w ogóle wolę się bardziej w ten sposób przedstawiać.
Climbing to the top, looking for you there. Sitting, waiting, crying, trying. Fighting with myself not to win, but not to give up. Oh, it is not a sacrifice, no, not about losing ground. To make you happy and for me to stay blind about my needs. Oh, hey, oh, yeah, oh, I, oh.
'Cause I won't beg you on my knees, and I won't ask you to stay. I will wait and see if you wanna play with me that game called love. That game called love, yeah. That game called love. That game called love. Just make a wish list and I will do it all. Try it, do it, make it, baby. Oh, and maybe yours, let yourself be mine. Oh, it is not about sacrifice, no, not about losing ground to make you happy and for me to stay blind about my needs. Oh, hey, I, yeah, I, oh.
Wieluński koncert Rosalii w obszernej odsłonie pokażemy w wakacyjnym magazynie TVK 6 i 7 sierpnia, a w sumie na letniej City Plaży, która, mamy taką nadzieję, powróci również za rok, wystąpiło 8 wykonawców i zespołów.